To jest tak, że jak przychodzi do nas pacjent w tym kryzysie, to przede wszystkim powinniśmy się dowiedzieć, co się dzieje. Ja już to mówiłam, tak? Czyli w jakim on jest momencie w życiu, co się dzieje w jego związku, że on się decyduje teraz, jaki to jest powód przyjścia, jak ten związek, próbujemy się zorientować, jak ten związek funkcjonował, od jak dawna tak funkcjonuje, tak jak funkcjonuje. I na przykład jeśli mamy do czynienia z zdradą, ze zdradą, to ja zawsze pytam pacjentów, jak oni sądzą, co takiego się stało, że ten mąż, żona, pan pana zdradził, zdradziła. I zazwyczaj pacjent ma, ma jakiś pomysł na to. No na przykład, że ktoś był nieobecny, że ktoś się wycofał z relacji, albo że do jakiegoś czasu się nie układało. I właściwie ja, ja pracuję w taki sposób, że ja próbuję sobie stworzyć taką mapę relacji. Tak powiedziałam o tych puzzlach, ale to jest pewnego rodzaju mapa relacji. Ta mapa relacji mówi, yy, zbieram informacje dotyczące rodziny pochodzenia, czyli jak wyglądała, yy, jak wyglądały relacje yy, rodziców, jak rodzice w ogóle się poznali, jak rodzice funkcjonowali jako związek, jak pacjent, pacjentka postrzega swoją matkę jako kobietę w tym związku, jako, jako, jako kobietę, jaką jest kobietą, swojego męża, znaczy męża, swojego ojca, <laughs> swojego ojca e, jako męża tej matki, jakim on jest mężczyzną. Jak pacjent, ja mówię o takim wywiadzie, który robię, tak, który jak zbieram informacje z rodziny pochodzenia, oczywiście nie robię tego w momencie, jeśli ktoś przychodzi w dużym kryzysie. Jak przychodzi w dużym kryzysie, no to przede wszystkim zajmujemy się tym kryzysem, zbieraniem, kontenerowaniem emocji pacjenta, odzwierciedlaniem ich, jakoś nazywaniem. Natomiast jak, jak już tworzę sobie taką mapę związku do pracy z pacjentem, pacjentką, no to wtedy zbieram te informacje, jak właśnie rodzic funkcjonował jako kobieta, jako mężczyzna i jak pacjent, pacjentka postrzegali ten związek swoich rodziców jako parę, jeśli tam byli rodzice. Albo czy jeśli nie było dwojgi rodzi-, dwojga rodziców, no to jak przebiegały relacje takie mm, e, relacje miłosne jednego z rodziców, czy w ogóle tam występowały jakieś inne związki, albo zainteresowanie innymi związkami, czy były inne związki, albo czemu na przykład, jeśli tych związków nie było, to pacjent, pacjentka, jak sądzą, czemu ich nie było? Albo jaka była ich rola wtedy w relacji z tym rodzicem, jak oni myślą o tym. I to są, to, to są takie elementy do tworzenia tej mapy. Między innymi, jak już yy, tylko to jeszcze tak chciałam powiedzieć, że to nie jest tak, że ja to robię na jednej sesji, tylko to jest takie, taki pewien proces zbierania tych informacji, bardziej przy okazji tego, o czym pacjent mówi. Jeśli mówi o, żeby móc to jakoś wpleść, jakby nie, nie, nie robić czegoś takiego, żeby pacjenta przepytywać, ponieważ on jest w kryzysie i nie jest dobrze przepytywać kogoś, kto jest w kryzysie, bo musimy się zajmować kryzysem. To jest bardziej takie zbieranie informacji przy okazji, jakieś podpytywanie. Chyba że zapowiemy pacjentowi, że potrzebujemy zebrać kilka informacji, że zadamy mu po prostu kilka pytań. No ale ja wtedy zawsze to, jeśli, jeśli jest na to przestrzeń, to ja to zapowiadam. Wtedy to jest łatwiejsze na pewno dla takiego pacjenta. No i między innymi zbieram informacje, jak ta para, która z jakiegoś powodu się rozpada albo jest w kryzysie, co tą parę połączyło. Jak to się stało, że oni w ogóle zaczęli być razem. To jest w ogóle bardzo ciekawy moment dla osób, które przychodzą, które chcą się rozstać ze swoim partnerem i właściwie przychodzą, bo są w tym kryzysie związanym z chęcią rozstania się, ale jeszcze tak nie do końca wiedzą, czy to na pewno nie jest bardzo zły pomysł, czy to na, czy na pewno są na to gotowi. To y, takie wrócenie do początków związku jest bardzo cenne i pozwala y, też wrócić do różnych uczuć z tym związanych.